Od tych trzech parametrów zależy, czy Twój tekst będzie czytelny. Parametry, o których sobie powiemy, regulują ilość światła w tekście. Światłem nazywamy wszystkie obszary, które są niezadrukowane bądź niezapikselowane. W sytuacji, gdy światła mamy za mało, tekst jest nieczytelny. Tak samo się dzieje, gdy światła jest za dużo. Więc co możemy zrobić? Po pierwsze, ustawić leading, czyli interlinię. Ten parametr decyduje o odległości pomiędzy poszczególnymi linijkami tekstu. Może być ustawiony na stałe jako liczba pikseli lub punktów, lub może być ustawiony jako wartość procentowa lub jako wielokrotność wielkości czcionki. Jaką więc interlinię ustawiać? Dla większości tekstów sto procent to będzie zdecydowanie za mało. sto dwadzieścia do stu trzydziestu procent powinno dać nam już dobrą czytelność tekstu. Natomiast sto pięćdziesiąt procent poza dobrą czytelnością nada tekstowi także pewnej elegancji. Tracking, po polsku nazywany także gęstością składu, pozwala nam regulować średni odstęp pomiędzy wszystkimi znakami. Może być wyrażony w pikselach, punktach, procentach, promilach i na ogół jest to wartość relatywna, czyli wartość zero to tekst bez zmian. Ujemne wartości zmniejszają nam odstęp pomiędzy literami, natomiast dodatnie wartości zwiększają nam ten odstęp. Ostatnim parametrem jest kerning, który jest podobny do trackingu, z tą różnicą, że reguluje nam odległość pomiędzy dwoma konkretnymi znakami, czyli dla każdych dwóch znaków możemy ustawić wartość kerningu osobno. Warto na to zwrócić uwagę, szczególnie gdy korzystamy z darmowych fontów i gdy robimy jakąś grafikę, gdzie tekst gra bardzo ważną rolę, ponieważ w darmowych czcionkach zdarza się, że ten kerning jest niewłaściwie ustawiony i trzeba go trochę skorygować. I tutaj mam coś dla tych, którzy chcieliby trochę poćwiczyć ustawianie kerningu, ponieważ w internecie istnieje gra, która polega na przesuwaniu liter w słowie tak, aby kerning był jak najlepszy, czyli aby światło wewnątrz słowa rozkładało się jak najbardziej równomiernie. I tutaj drobna rada dla tych, którzy chcą spróbować. Podczas ustawiania odstępu odsuńcie się czasem od monitora i spójrzcie na słowo z daleka. Dzięki temu czasem zobaczycie, że coś nadal nie do końca gra, pomimo że z bliska wydawało się wszystko w porządku. To tyle na dzisiaj. Przez najbliższe parę odcinków odpoczniemy sobie nieco od typografii, ale kiedy do niej wrócimy, pokażę Wam, skąd brać darmowe, legalne czcionki. Natomiast ten odcinek, który widzieliście, jest drugim odcinkiem na temat typografii. Pierwszy znajdziecie tutaj w lewym górnym rogu.